Czy kompot z suszu musi mieć zapach dymu?
Jak dla mnie musi, ale wiem, że niektórzy nie lubią tego aromatu.
Ja zapisuję się do tego grona i będę Ci bardzo wdzięczny, jeśli pokażesz, jak zrobić kompot z suszu bez dymu.
Mam dla Ciebie bardzo fajny przepis.
Dobra? No tak, kompot z owoców, no to zobacz, mamy i gruszki, mamy jabłuszka, nadadzą się,
Nadadzą się do tego jeszcze śliwki, wiśnie i oczywiście Twój ulubiony susz.
ale bez dymu.
Z dymem, ale go wygładzimy. I tak zostawiamy to na godzinkę na wolnym ogniu. Niech to się nam dobrze ugotuje. Możemy od razu posłodzić do smaku.
Dobra.
W czasie, gdy kompot się gotuje, możemy wycisnąć sok z cytrusów.
Proszę bardzo. Była pomarańcza, no to musi być też cytryna. Kontra, kontra. O tym, o tego uczysz nas. E, skoro już wycisnąłem sok z pomarańczy i z cytryny, to wlewamy do garnka?
Nie, zostawiamy go na sam koniec, żeby uzupełnić go już w dzbanku, żeby nie gotować cytryny ani pomarańczy.
To co teraz możemy zrobić?
Teraz, gdy już mamy kompot ugotowany, możemy zacząć go infuzować hibiskusem oraz naszymi zimowymi przyprawami. Wyłączamy kompot i wtedy dopiero wrzucamy hibiskus. Cynamon, gwiazdki anyżowe też dwie, goździki.
I jeszcze mamy goździki.
Goździki to damy ze cztery. Bardzo lubię goździki. I zostawmy, żeby nam hibiskus naciągnął kolorem oraz aromatem.
Czyli nie włączamy indukcji, czekamy.
Nie włączamy już. I teraz odstawiamy na kolejne pół godziny.
No ani grama dymu, to się rozumie, proszę pana.
Taki chciałeś?
Taki chciałem. Więc jeśli również dymu nie lubicie w kompocie z suszu, to zaglądajcie do opisu pod tym filmem. Tam znajdziecie szczegółowy przepis, jak zrobić taki kompot. A w następnym naszym świątecznym odcinku podpowiemy, jak jeszcze można wykorzystać suszone owoce. E, I też bez dymu.
Bez dymu?